Czym jest ketoza? Ketoza jest to stan metaboliczny, a więc to nie jest dieta. Jest to stan metaboliczny, w którym organizm produkuje ciała ketonowe oraz używa ich oraz tłuszczy jako głównego źródła energii, zaś mniej korzysta z glukozy. Ciała ketonowe są głównie produkowane w wątrobie i wyróżniamy trzy ciała ketonowe: beta-hydroksymaślan, acetooctan i aceton. Ewolucja nigdy nie popełnia błędu. Dzięki ketozie nasz gatunek przetrwał. W okresach, kiedy nie było dostępu do pożywienia, organizm spalał własną tkankę tłuszczową w celach energetycznych. Właśnie po to mamy tkankę tłuszczową na okresy głodu. Dlatego warto pamiętać, że stan ketozy możemy indukować nie tylko dietą ketogeniczną, ale również głodówką, czy nawet możemy indukować morsowaniem, czy też możemy wejść w ketozę przyjmując suplementy, czyli egzogenne ciała ketonowe, czy też olej MCT. Dieta ketogeniczna jest to każda dieta, która pozwoli nam wejść w ketozę. Dlatego dieta keto u każdego może wyglądać inaczej i na przykład ktoś może jeść 200 gram węglowodanów i dla niego to będzie dieta ketogeniczna, bo pozwoli mu wejść w ketozę. I o to w tym tutaj chodzi. Czym lepsza jest nasza elastyczność metaboliczna, tym więcej możemy jeść węglowodanów i dalej być w ketozie. Natomiast aby wejść w ketozę, najważniejsza jest restrykcja węglowodanów, a bezpieczny przedział to jest maksymalnie 30 gram węglowodanów netto. Przy takiej ilości węglowodanów praktycznie każdy wejdzie w ketozę. Jeśli nie wiesz, jak zacząć dietę keto, nagrałem na ten temat film. Znajdziesz go tutaj albo tutaj. Nie wiem. Się pojawi na ekranie. A czym jest ketoadaptacja? Ketoadaptacja to okres, w którym organizm uczy się produkować ciała ketonowe oraz ich używać oraz kwasów tłuszczowych jako głównego źródła energii. Nasze ciało dalej używa glukozy, ale używa jej po prostu mniej, głównie przez tkanki, które są glukozależne, a to znaczy, że mogą używać tylko glukozy jako głównego źródła energii, jako jedynego źródła energii. Nie mogą używać ciał ketonowych oraz kwasów tłuszczowych. I są to na przykład siatkówka oka oraz pewne części mózgu. No to skoro mamy zapotrzebowanie na glukozę, czy nie powinniśmy spożywać węglowodanów? No nie, bo mamy taki proces, który się nazywa glukoneogeneza, czyli potrafimy sobie sami wytworzyć glukozę. A z czego możemy wytworzyć glukozę? Są to aminokwasy, Glicerol czy kwas mlekowy? Glicerol jest związkiem chemicznym, który występuje w trójglicerydach. Trójglicerydy to są trzy kwasy tłuszczowe związane właśnie glicerolem, które są substratem energetycznym lub są magazynowane jako tkanka tłuszczowa. Podsumowując, możemy wytworzyć glukozę czy to z tłuszczy, czy z białek, a więc nie potrzebujemy jeść węglowodanów. Jeśli podobał Ci się ten film, polub go i zasubskrybuj ten kanał. To pomoże mi lepiej się rozwijać. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!